Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy dzisiaj wtorek, godzina dziesiąta, Boże, co ja gadam, jedenasta dwadzieścia dwa. Ja właśnie jestem w drodze na załadunek. Tak naprawdę mam dwa załadunki. W sumie niedaleko obok siebie, bo pierwszy jest dwadzieścia kilometrów przed Oławą, a drugi mam w Oławie i zabieram te towary docelowo do Czech. Cała trasa to jest czterysta dwadzieścia kilometrów, więc jak tylko załaduję te towary, to wracam do domu i jutro rano jakoś o godzinie czwartej, piątej będę startował na rozładunki. Pierwszy mam o godzinie ósmej, a drugi mam sto kilometrów dalej do godziny dziesiątej, jedenastej, więc myślę, że nie będzie z tym najmniejszego problemu. Na pierwszym załadunku zabieram jedną paletę o łącznej wadze czterysta pięćdziesiąt kilo, na drugim zabieram też jedną troszeczkę większą paletę, bo będzie długa na prawie trzy metry i waga dwieście pięćdziesiąt kilo. Więc tak to będzie wyglądało. Jak widzicie, w masterze świeci się kontrolka serwisu. Na sobotę jeszcze będę musiał podstawić to auto na serwis, żeby powymieniać filtry, oleje. Jest to po prostu kluczyk, który już przypomina o wymianie oleju. Po prostu o podstawowym serwisie. No co ja tutaj będę się rozgadywał w tym temacie. Trzeba zrobić i tyle. Jakoś na jedenastą, nie no, w sumie na dwunastą piętnaście powinienem być na pierwszym załadunku. Dostałem informację, że mam od razu się podstawiać pod rampę numer dwadzieścia jeden, ze względu na to, że jestem busikiem, nie jakimś dużym zestawem czy tam solówką, będą ładować od razu z miejsca. Miał być ten towar tak naprawdę gotowy dopiero na czternastą, ale zadzwonili do mnie i jak już wyjechałem, to się zdziwiłem, że jednak mam się podstawiać od razu pod rampę. No mam nadzieję, że się nie okaże to tak, że jednak się podstawię pod tą rampą i pod tą rampę i będę tam stał do godziny czternastej, bo do godziny czternastej najpóźniej chciałbym odebrać ten drugi towar. Więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie w praktyce. Ja lecę dalej i odezwę się do Was, jak już będę na załadunku. Dobra, ja już jestem tutaj na magazynach logistycznych. No i podstawiam się pod tą rampę numer dwadzieścia jeden, tak jak mi mówili przez ten telefon. I dopiero później pójdę do biura. Tu mamy czternaście, szesnaście, więc chyba z drugiej strony. A nie, tutaj pod bramę zwykłą, nie będziemy ładować z rampy, bo dość wysokie są te rampy, więc raczej byłaby chyba lipa. Więc tutaj sobie pod tą bramą numer dwadzieścia jeden staję. No i wchodzę do środka. I niby mają ładować z miejsca od razu, więc zobaczymy. No i dobra, ja już przygotowany do załadunku. Mają przerwę, bo jest godzina chwilę po dwunastej, więc do wpół do pierwszej mają przerwę. Idę sobie do automatu po jakąś kawę i sobie poczekam na załadunek. Przez piętnaście dwadzieścia minut. Odzywam się do Was, jak już będę miał wrzucony ten towar na samochód. Jak widzicie, trochę plam po tym paleciaku od tego oleju pozostawało.
Ale paleczek już na serwisie, więc niebawem powinniśmy go odzyskać. Odzywam się do Was za chwilę. No i dobra, załadowane panele słoneczne, jedna taka większa paleta. Wózkowy miał tylko W Z K, potrzebuje C M R-kę, a pani, z którą rozmawiałem przez telefon, powiedziała mi, że oni mają C M R-kę wypisaną, więc ja nie będę musiał tego robić, więc wrócił się do niej z powrotem. Potem dokum-, po resztę dokumentów zamykam auto i gotowy do wyjazdu na drugi załadunek. osiemnaście kilometrów mam od tego miejsca. No i dobra, ja już jestem tutaj pod firmą, ale dostałem taką informację, że muszę chwileczkę zaczekać ze względu na to, że są dwa duże zestawy na placu, jest tylko jeden magazynier. I dopiero jak załadują te dwa samochody, to będę mógł wjechać. Nie wiem, na jakim etapie są te zestawy, czy już w połowie załadowane, czy dopiero mają ładować. No ale myślę, że z do godzinki będę musiał poczekać. No ale nic, słoneczko świeci, pogoda ładna. Co prawda troszeczkę niebo zachmurzone, ale wypogadza się. Wypogadza się. Weekend ma być elegancki według pogody. No ale wiadomo, wszystko może się zmienić, ale bardzo bym chciał, żeby to jednak, jeżeli chodzi o tą pogodę, wypaliło. No i dobra, mamy chwileczkę po czternastej. Ja właśnie już wjechałem na firmę, wpuścili mnie. Idę się otworzyć i będą ładować. Dobra, towar załadowany. Jedna taka dość długa płyta metalowa, ale waży to niecałe dwieście kilo. Zapinam to i wyjeżdżam. Moi drodzy, mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt dwa dokładnie. Ja już wystartowałem jakieś pół godziny temu. Jak zajechałem do domu, stwierdziłem, że no nie ma sensu wystartować, startować w ogóle o czwartej rano czy tam o piątej, bo mam do pierwszego rozładunku niecałe czterdzieści pięć minut jazdy, bo tuż tutaj zaraz za granicą, za Mieroszowem mam rozładunek i do następnego, czyli drugiego rozładunku mam jakieś sto dwadzieścia kilometrów maksymalnie. No i stamtąd później siedemdziesiąt do domu, więc mi się wydaje, że jak dobrze pójdzie, no to cztery godziny i będziemy wracać do domu. Dzisiaj nic niestety nie będę ładował, bo muszę zjechać do domu i załatwić kilka dość ważnych spraw, jeżeli chodzi o działalność. No chyba że ewentualnie byłoby coś takiego, że załadunek gdzieś bardzo blisko i z dostawą na jutro, no to wtedy ewentualnie mógłbym się czegoś takiego podjąć. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Ale no nie nastawiam się dzisiaj na jeszcze jakiś ładunek. Zobaczcie. Kolejny dzień i pogoda się klaruje na weekend. Już jest połowa tygodnia, środa.
Więc elegancko. No nic, jeszcze mam dwadzieścia sześć kilometrów do rozładunku pierwszego i myślę, że odzywam się tam dopiero do Was, jak już będę na miejscu. No i dobra, ja już dojeżdżam do rozładunku. Muszę wjechać tutaj w te podwóreczko, bo tu jest ta firma, do której wiozę towar. Ale jestem już na miejscu, ósma czterdzieści jeden, więc elegancko. Odzywam się do Was, jak już będę tutaj miał wszystko załatwione. Zrobiło troszeczkę małe zamieszanie, ponieważ nie spojrzałem dokładnie na dokumenty i dostawa jest nie bezpośrednio do tej firmy, która jedzie przede mną, tutaj właśnie gostek i mnie doprowadza do miejsca rozładunku, tylko cztery kilometry dalej na jakąś budowę. Więc przyjechał po mnie o tyle dobrze Czeszek i nie będę musiał tego szukać, bo nawet Google Mapa mi tego adresu nie, wy-, nie, nie wyszukiwała. Więc jadę za nim. No i mam nadzieję, że szybko to rozładują i będę mógł lecieć na drugi, na drugą zrzutkę. No ale fajnie, że się szybko zorganizowali i przyjechali po mnie, bo no mówię, na Google Mapie nic mi nie wyskakiwało, współrzędnych żadnych nie miałem. Więc jadę za nim i odzywam się do Was za chwilę. No i dobra, jestem już rozładowany i powiem Wam szczerze, że gdyby ten gostek nie przyjechał, faktycznie po mnie bym tutaj nie trafił, bo w ogóle tutaj tej ulicy tak jakby nie pokazywała Google Mapa, nie wiem, dziwne, ale gościu też mi powiedział, że nieraz, bo oni tam teraz na e, dwóch takich jakby rolniczych stodołach, gdzie w sumie krowy się, e, gdzie krowy trzymają, e, Czesi, robią właśnie całe w, w tych panelach słonecznych i ostatnio też właśnie jak transport przyjeżdżał, to nie mogli dojechać kierowcy i musieli po nich wyjeżdżać tak jak po mnie. Mam osiemdziesiąt siedem kilometrów do drugiego rozładunku dokładnie. Do godziny czasu powinienem być tam na miejscu, więc odzywam się za chwilę. Zobaczcie, fajne widoki w sumie tutaj. Mega. No i dobra, ja już jestem rozładowany. Powiem Wam szczerze, malutka firma, ale naprawdę elegancki porządek. Rozładunek z miejsca, wjechałem, papiery. I to mi się podoba. No ale no nie ma co się dziwa-, dziwić. Na większości firm właśnie takiego gabarytu niemal praktycznie zawsze jest tak ekspresowo. siedemdziesiąt kilometrów mam do domu, więc zmierzam do domu, bo nic nie ma tutaj w pobliżu i raczej nie zapowiada się, żeby coś wpadło, więc wracam i odzywam się do Was za chwilę, jak już będę na autostradzie kawałek dalej. Już właśnie, moi drodzy, dojeżdżam sobie do domu. Jeszcze mam niecałe czterdzieści kilometrów. No i z tego miejsca oczywiście kończę ten odcinek, więc jeżeli spodobał Wam się on, zachęcam Was do tego, żebyście zostawili łapeczkę w górę, bo jest to bardzo ważne w pozycjonowaniu gdzieś wyżej tego odcinka. Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i oczywiście nie zapominajcie przede wszystkim wpadać do mnie na Instagrama, bo tam dodaję codziennie świeże relacje.
I jesteście w stanie być ze mną jeszcze bardziej na bieżąco, niż jesteście tutaj z materiałami na kanale YouTube. I co? Słyszymy się w kolejnym odcinku.